Dobrze, proszę Państwa. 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 Dobrze, proszę Państwa.
Witam Państwa bardzo serdecznie w pojedynku Jakub Patecki kontra mistrz indyjski.
Skąd tam się Xen kurwa wziął? Co tu się stało?
Dobrze, proszę Państwa. Dobrze, proszę Państwa.
Dobrze, proszę Państwa. Będzie pojedynek z indyjskim mistrzem komentowany przez Xena?
Złodziej taksówkarz chciał mnie oszukać. Proszę Państwa, witam w kolejnym odcinku. Gościu chciał mnie oszukać. Mówił mi, że mam do zapłacenia cashem, a miałem tak naprawdę do zapłacenia kartą. Nie ze mną takie numery. Zawsze sprawdzać. Ja mam oczy dookoła głowy. Zapraszam serdecznie do kolejnej części. Kocham vibe lotniska, kocham, jak jest przesiadeczka. Chodzę sobie w kółko, idę sobie do Smoking Lounge, idę sobie kupić drogą Pepsi. Śpię dzisiaj na lotnisku, oszczędzimy sobie trochę siana. Druga sprawa jest taka, że jadę do tej wioski szachów. W latach tam 60., 70. panował alkoholizm i ludzie po prostu w tej wiosce chlali na potęgę. Aż przyszedł pewien gościu i pokazał tym ludziom szachy. Z jednego nawyku wpada się w drugi. Dzięki Bogu szachy nie są aż takim złym nawykiem. Raczej zakładamy, że są pozytywną grą rozwoju dla umysłu, bla bla bla. Cała wioska zaczęła grać w szachy, aż do dzisiaj. Dlatego postanowiłem, że pojadę tam i zmierzę się z grajkami, wyciągnę trochę siana i po prostu będę grał z nimi o kasę. Jeżeli ktoś ze mną wygra, to mu daję, jeżeli ktoś ze mną przegra, to nic nie traci. Spałem sobie 40 minut na twardym plecaku. Siemaneczko, ale zanim przejdziemy dalej, czas na sponsora dzisiejszego odcinka. Proszę Państwa, jak dobrze wiecie, podróż w 80 dni dookoła świata. Dom jest tutaj, ja jestem tutaj, znajduję się na drugim krańcu <laughs> świata. Dlatego, proszę Państwa, co się z tym wiąże? Masa problemów. Jednakże, co możemy zrobić, to starać się zapobiec takim problemom i w tym momencie przychodzi do nas
Powiedz mi proszę, jak zapobiec moim problemom? Szybko, Patec, powiedz mi, jak zapobiec moim problemom.
z pomocą marka Revolut. Od samego początku wyprawy wiem, że mogę spać spokojnie, ponieważ Revolut mnie nie zawiedzie nawet w tych najbardziej kryzysowych sytuacjach. Jedna z najbardziej pożytecznych funkcji w podróży dla mnie jest to karta wirtualna i możliwość płatności zbliżeniowej. Dzięki tym funkcjom nie jestem zmuszony do chodzenia wszędzie z portfelem, a jak dobrze wiecie, okradanie turystów, bambików to jest rzecz popularna na całym świecie. A gdyby do takiej niefortunnej sytuacji doszło, to Revolut niczym anioł stróż pozwoli nam szybko i bezpiecznie zamrozić, zablokować kartę. Proszę Państwa, podróże bywają stresujące nie tylko w takich aspektach. Zarządzanie pieniędzmi w taki sposób, aby starczyło nam na bilet powrotny, również jest to problem, z którym <laughs> czasami się borykam. Na szczęście Revolut oferuje nam monitorowanie naszych wydatków, dzięki czemu będziemy mogli bacznie obserwować, na co wydajemy pieniądze i ile nam jeszcze zostało. Proszę Państwa, gdy okaże się taka sytuacja, że będziesz musiał wysłać przelew do kolejnego państwa, bo tam zabukowałeś sobie wycieczkę, a utknąłeś na przykład w środku dżungli, nie ma problemu, ponieważ Revolut oferuje nam przelewy międzynarodowe bez Ukrytych opłat. Także majstersztyk. Proszę Państwa, w tej sytuacji jedyne, co Wam zostało, to korzystanie z bezstresowych podróży wraz z marką Revolut. Przygotowaliśmy również dla Was darmowe 50 zł na start z założeniem konta, ale to już na samym końcu odcinka. A teraz wracamy do podróży.
Znowu się obudziłem, troszeczkę za późno. Pomyliłem bramki znowu, kurde, myślałem, że mam 43. To dosłownie mam czasami takiego farta. Wszedłem jako ostatni. Przecież to jest minuta, minuta i już by była lipa. I stopa. Jesteśmy, proszę Państwa, w Cochin, wylądowaliśmy.
O!
Jest tutaj gorąco. 3 godziny przespane, można powiedzieć. No, potrzebuję wymienić kasę. Muszę wypłacić siano na dzisiejszy odcinek.
Stopa.
Jakieś dwie karty leżą normalnie. O co tu chodzi? I have question. How much would be Thrissur?
One passenger.
1000?
One passenger.
One passenger, yes. Wyszedłem spoza lotniska i już taksówka kosztowała mnie o dosłownie 1/3 mniej, także za stówę prawie półtora godzinną podróż. Ale w ogóle to jest niesamowite. Chłop przebrany za babę. Wioska szachów. Jestem ciekaw, czy coś takiego w ogóle istnieje, naprawdę. Jeżeli to jest jakiś blef i to jest jakieś takie, nie wiem, gadka pod telewizję, że Jezus, każdy w tej wiosce gra w szachy. Kupujemy sobie baterię. Namaste. Figurki.
O, pan umył podłogę i on co? Po mokrej podłodze, no. Nieładnie.
Thank you very much. Bye bye, bye bye, bye bye.
30 rupii, baterie, marker i karton. Jest świetnie.
Proszę Państwa, z dobrych wieści, a mamy tylko i wyłącznie takie. Działa mi mikrofon, aczkolwiek dlatego, że znalazłem,
I jeszcze ogółem dowiedziałem się, że
nie zadziałały. Wszystko jest cacy.
Co?
Wjechaliśmy do wioski i nie widać smerfów, nie widać szachistów jeszcze. Ołtarz, proszę Państwa.
Proszę Państwa.
Jest ołtarz z inną królową.
Po przyjeździe do wioski pojawiły się spore problemy ze znalezieniem jakiegoś zakwaterowania.
Dlatego podjedziemy w drugie miejsce, może będzie jakiś gościu albo babeczka. Close? No. Naprawdę jestem w dupie, nie? Nic tu nie ma, nie?
Jeździliśmy z miejsca na miejsce i w każdym były jakieś problemy.
Namaste. O, to tak wygląda.
Kuba, mamy długi, fajny materiał. Dobry odcinek z tego będzie. Długi, fajny materiał.
Hello ചേട്ടാ, hello. ആ room Okay, to the center, okay? To the center, to the bar. To zawsze tak jest. Drobnie podkolorować zawsze można. Ale taka dupa, tutaj nic nie ma, nie? Dobra, będę musiał dać ziomalowi jakiś napiwek za to, że tutaj za mną jest. Ale żeby tutaj szachownica była przynajmniej, ty. Robimy trochę szaloną rzecz. Zostawiam pana Bidziu tutaj. Zostawiam mu swój cały bagaż. W sumie to mam tam floty w dolcach, ale pan Bidziu, bo to jest pan Bidziu, on jest szefem, wróci po mnie. Namaste. Do you have chessboards? I want to play with the guys from the village. Yes. Nie udało się znaleźć w pierwszym sklepie. Chessboard? Okej. Dobrze, znaleźliśmy pana. Może on będzie miał? A, tutaj. Hello. What is your name? Nice to meet you, Jacob. Do you have a chessboard? Maybe we can play. Let's go. Stawiamy szachownicę. Clock? Clock? 5 minutes?
Pierwsza moja partia była nie lada wyzwaniem. Przez większość meczu pozycja była bardzo wyrównana. Możecie to zobaczyć, patrząc na ocenę pozycji przez komputer. To ten pasek obok szachownicy, tak zwany termometr. Kiedy jest po środku, to znaczy, że pozycja jest równa. A jego przechylenie w jedną lub w drugą stronę oznacza, że aktualnie prowadzi któraś ze stron. Pozycyjnie cały czas był remis, ale na szczęście mój przeciwnik poświęcał ciut za dużo sekund na namysł i dzięki temu wygrałem.
Opa. But very good. Thank you very much. Can I borrow this? And I would like to play with people.
Yeah, you can.
I would love to challenge them. And Siadł, zagrał agresywnie, pożyczył mi zestaw szachownicę i bierki, także jestem mu bardzo wdzięczny.
Do your best.
Bardzo fajnie odwiedzić takie miejsce, bardziej na prowincji. No, ciekawe doświadczenie.
Długi, fajny materiał part 2.
Dobrze, proszę Państwa, plan jest taki, siadam sobie na razie tutaj. Hello, come, let's play some chess. Zobaczymy, może ktoś będzie chętny na gierkę. Hello, sir. Nice to meet you, Jacob. How much time do you want? Time?
Hey, no, no.
No time, okay.
Witam Państwa bardzo serdecznie w pojedynku Jakub Padejs kontra mistrz indyjski przy drodze, nie wiem. Mianowicie jest to wioska szachowa, ponieważ kurwa, co ja pierdolę, bo już trzeci raz nagrywam. Moi drodzy, E4, D5. Agresywne podejście, ale także statyczne, to wszystko zależy od białych, jak tu rozegrają. Po kilku ruchach możemy zauważyć, że przeciwnik zagrał takie pasywne posunięcie H3. Nie jestem zwolennikiem takich defensywnych szachów i Kuba natychmiast uderza w centrum.
Dobrze, proszę Państwa, jak na razie idziemy łeb w łeb. Wymiana, wymiana.
Koń F6.
Przygotowywanie do roszady, tutaj sugestia ataku. I zobaczcie, poszło posunięcie F3. Blokują konia, ale patrzcie na te czarne pola. To jasna dupa, jaka tragedia! Nie można tak, zobaczcie, grać w warcaby, kiedy przeciwnik ma czarnego gońca, może kontrolować te wszystkie pola. No, zobaczcie, konsekwencją tych ruchów pionkami mamy tutaj pozycję bardzo wysoką tych figur, a koń jest atakowany, nie można nim iść do przodu. W szachach dążymy do tego, żeby atakować. I nie, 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 moi drodzy, antyszachy po stronie białych. Wycofanie figury, która lubi rozwój, lubi przestrzeń. I teraz, moi drodzy, po kilku kolejnych ruchach mamy najciekawszy moment partii, mianowicie Kuba zakłada pułapkę. Możliwe jest zabranie pionka przeciwnikowi przez białe, ale zobaczcie, jaka to jest głęboka pułapka. Jakub oddaje pionka, żeby patrzeć na króla przeciwnika swoją wieżą. Takie pionki możemy nazwać żywą tarczą. Tak długo jak on stoi, nie mamy jak stwarzać zagrożenia przeciwnikowi. Sam jestem ciekawy. Poszło! Hetman B7! I widzimy po reakcji Kuby, że to nie przypadek. Od razu rusza wieżą. Tak jest, moi drodzy, atak po linii B. Atakujemy króla.
എന്ന് പറയുമ്പോൾ ഈ സാധനം.
Rozmowy, analizy. Można powiedzieć, że Kuba gra tak naprawdę partię na czterech mężczyzn, tak? Four men, one man. Okej, mamy hetman A6. Odważne podejście. I Jakub, no jakby, że inaczej, zobaczcie, atakuje, chce dać prostego mata. O, o, o! Śmieją się z niego koledzy. Sugerują, że znowu pasywnie szukaj lepiej. I nie dziwię się. Szachy to gra charakteru. Finalnie poszło. Koń na B5.
Sure.
A Jakub ma tutaj tylko jedną dobrą odpowiedź. Wszystko, kurwa, atak po prostu na maksa. Tak jest, moi drodzy, szapoba. Zyskujemy tak zwany czas. Hetman zmuszony jest do obrony, znowu do wycofania. A my w tej sytuacji możemy
A czemu nie zbije? A, bo wieża patrzy. Znaczy ten. Okej. Okay. Broni to. Jak on ucieknie, ale on może uciec tu, a tego coś nie zbije. Okej.
myśleć o przegrupowaniu. Koniec E5. Ajajaj, przeciwnik nie widzi żadnego zagrożenia i po tym posunięciu przyjmuje piona. Zerknijcie, Jakub cofa się, cały czas atakując. Król A2, zejście ze związania, strata tempa. Oj, tutaj przeciwnik nie czuje, co jest grane. Kuba by na pewno patrzy, czy się nagrywa. On już czuje. Ta partia idzie po jego myśli. Po kilku defensywnych ruchach mamy do czynienia z tą pozycją. Jakub decyduje się na wieżę C5, poszedł hetman D4 i mamy możliwość nie z tej ziemi. I znalazł koń C3. Jasna dupa. Nie, to jest GG, to jest koniec partii. Kwintesencja szachów. W momencie, kiedy pionek przyjmie materiał, dajemy mata. I odejście króla 1.
Hetman B3, moi drodzy. Fatality. Coś naprawdę fenomenalnego, widzowie. Takie partie, oj, chciałoby się grać co chwilę, już przeciwnik na szybkości oddaje hetmana. Sztuczna pewność siebie przeciwnika, zobaczcie, szybka wymiana figur. I teraz po królu H7 nie ma obrony przed matem. Koniec! Pora podać sobie ręce. Fenomenalna partia. Co jakiś czas dominowały białe, ale ostatecznie to Kuba przeprowadził wygrywający atak. Dziękuję wam za wysłuchanie, dziękuję Kuba za podesłanie mi tego materiału.
Okej, trwa druga runda, teraz ja białymi.
Pewnie białymi przegrał i nie chciał pokazać. No to tak abstrahując, to się wytnie.
Ravi വന്നപ്പോ എനിക്ക് മനസ്സിലായി.
To jest, proszę państwa, wioseczka, tu się gra.
Zagrałem jeszcze kilka partii. Jedne szybsze, drugie nieco dłuższe, ale wszystkie wyjątkowe.
Very good, very good. One more? Yes. Teraz już spokojniejsze są partie. Siedzimy, gramy dalej. Ja tutaj będę siedział ile się da. I patrzę się na tych ludzi uśmiechniętych. Grają sobie w szaszki, robią swoje rzeczy. Na tym ma polegać życie. I jeszcze jedną pewnie sobie zagramy. O, w jaki sposób sobie wyobrażam niebo, to mi się wydaje, że to jest właśnie niebo, nie? Back in the time, the chess here were very popular, yes? A lot of people were playing chess. Now it's like only elderly people, yes? Yeah. They know how to play.
Sporo ekscytujących partii zagrałem, można je zmontować w jakimś epickim stylu. Ekscytujące partie.
Kocham tą wioskę.
Z materiału od Bartosza można sporo podziałać, żeby coś fajnego skleić. Materiał od Bartosza.
Kocham tą wioskę. Po raz pierwszy może będzie przełom i mój ziomal mnie rozjebie. Jest jak AI, uczy się bardzo szybko. Idę jeść. Zobaczymy, co przygotuje mój ziomal. Tak pachnie, wiecie, nie? How you call it? Brother and sister, yes. Older. Różnorodnie i rzeczywiście dodają cytrusów do jedzenia. I znowu, ale mam łapę tutaj. Powinienem zawsze tak siedzieć. Chili?
O, przepraszam, zasłoniłam wam jego łapę, musicie ją zobaczyć.
Jedzenia. I znowu, ale mam łapę tutaj. Powinienem zawsze tak siedzieć. Chili? Okej. Bardzo dobre. Very good. Niam, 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 niam. Zagram ostatni raz z tym ziomalem, bo chyba chciał sobie zagrać. Thank you very much. Thank you for games. Bye bye. Okej. Idziemy się przejść, proszę państwa. W lecie
A co z rzeczami? Zostawił taksówkarza.
to tutaj umierasz. Idziemy się przejść w stronę tych wodospadów. Bo właśnie wiedziałem, że coś zboczyłem z drogi. Jakaś plantacja. Nielegalna plantacja zielonego chwasta. Niedługi czas minął, gdy płucamek płynął.
Wyjście z nogi. Dobra, przeczytałem, jakie zwierzęta są tutaj. W ogóle nie jest super. Bengal Tiger, Asian Elephant, Indian Leopard. Dwie osoby mnie
Opowieść mojego starego codzienna droga duszko.
ostrzegły tutaj, jak szedłem. Tu może być dzikie zwierzę na przykład. A ja bym wtedy czołg, cyk, zaczynam go dusić, później z kolana, później przychodzi na mnie słoń, walę mu bułę na kinol, kręcę nim, później przychodzi niedźwiedź, daj mu tak plaszczaki, tak tyk, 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 tyk.
Piękne.
Ja się przycisnę,
Ej, montażysta zrobił zajebistą robotę. Po prostu piękne.
coś nie coś potrafię.
Jesteś ostatnim browarem z tyłu lot.
Idziemy. Why? Please. Okay, you sure? Rupees? Ej, próba przekupstwa to jest coś niemoralnego chyba, nie? Jak zaczęliśmy grać w szachy, bardzo dużo osób się zeszło. Cała starszyzna, wymieniali się, dyskutowali razem, także widać, że to starsze pokolenie ewidentnie w szachy gra. Mimo tego, że może nie działo się wiele, bardzo się dzisiaj dobrze bawiłem. Okosiliśmy wszystkich, pokazaliśmy, że Polska górą. Szkoda, że tych wodospadów nam się nie udało zobaczyć, no ale widzieliście sami, że starałem się jak najbardziej.
Nie, to nie żart montował.
Kochani, mili państwo, żegnamy się. Dzięki, że wytrwaliście do końca. Mam nadzieję, że wam się podobało oraz dla was, proszę państwa, mam prezent. Dzięki marce Revolut mogę tworzyć takie fajne filmy. Z racji tego przygotowaliśmy dla was fajną rzecz. Pobierz Revolut z mojego linku, a dostaniesz 50 zł bonusu powitalnego. Obowiązuje regulamin, ale zapraszam cię bardzo serdecznie do skorzystania z tej oferty. A my co, proszę państwa, przygotowujemy się do kolejnego odcinka. W tak dziwnym miejscu jeszcze nie byłem, serio.
Link wam wysłałam. Wioska Haszu. Uuu.